Witajcie kochani. Zanim jeszcze przejdziemy do drapania i w ogóle, yy, prawdopodobnie ten filmik pojawi się w formie premiery, czyli będziecie mogli pisać na czacie, co tam chcecie, oczywiście z kulturką, ale jeszcze nie będę musiała się zastanowić, a dlaczego, a dlaczego yy, tak wybrałam, że w formie premiery wyjątkowej, jak nigdy, <clears throat> to dowiecie się na końcu, dlatego zostańcie do końca. I dziękuję Wam, że krzyżóweczka za trzy złote tak bardzo, tak się fajnie przyjęła, naprawdę prawie czterysta wyświetleń. To jest dla mnie bardzo dużo, dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za to. Dużo łapeczek, dużo komentarzy. Widzę, że naprawdę ją lubicie, ale jak <laughs> mówiłam już, nie dziwię się, bo nie dość, że jest zabawa, to jeszcze można fajnie wygrać. Dzisiaj mamy krzyżóweczkę X L za pięć złotych, dwie, w sumie jakby cztery, bo ona jest podwójna, jeszcze bonusik może. W tej nie, ale w tej się może trafi bonusik, bo jeszcze mamy po trzy literki do zdrapania. Chciałam zostawić po cztery, ale no, ciekawość zwyciężyła. Musiałam na chwilkę spauzować, bo kocurek mi mrauczy. Mhm. I wskoczył mi. <laughs> Koło zdrapek jest. No chodź. No i co? O. Tak. Przedstawiam wam Tigera. Tak się nazywa. A dlatego, że jest wyjątkowo silny kocurek. A dlaczego? To może kiedyś wam... O, aha. Yy, no to i tak na razie muszę przerwać. Cięcie chwilowe. Już jestem. Musiałam go zabrać. On lubi po prostu wskakiwać na ten stolik. Dobrze, już bez zbędnego gadania. Jak widzicie, tutaj nie mam nic na razie. Żadna się nie otworzyła linia. Tutaj mamy jedną katar. Mam nadzieję, że nikt z was nie ma kataru. No, przepraszam za mój głos, jeżeli tak bardzo słychać, ale zawsze jak wstanę, to mam chrypkę. A że filmik nagrywam wcześniej, wiadomo. Dobrze, zaczynamy. Nagrywa się, nagrywa. Żeby znowu nie było. Mamy Y. Tutaj. Mm, mm, mm. Tutaj już mam jeszcze tutaj, ale to chyba w bonusie raczej nic nie zmieni, bo mamy jeszcze pięć do odkrycia, a zostały dwie tylko, no to. Mm.
I chyba to by było na... <clears throat> Przepraszam, to było na tyle. K. Tutaj mamy. Tutaj aż dwa razy. No prawie, prawie. Może się trafi. M. I tutaj chyba na tyle. Mamy K jakoś tutaj? Nie, nie widzę. No i ostatnia. O. No, jak mówiłam, w bonusie to nam nic nie dało. Mamy drugie słowo. Mamy słowo udo. I trzecie mamy oko. Czyli już tutaj już na pewno mamy zwrocik. No, przepraszam, to są dwa tylko. Ojej, pomyliłem się z tamtą strapeczką. Oj. Skleroza. Mm. No, T M, żeby był. To robi robotę. <clears throat> No nic. I chyba pusta. Jeszcze sprawdzę razem z wami. Udo, oko. Mm, mm, mm. <clears throat> No niestety pusta. I tak, tutaj mamy jedno słowo. Już.
D. D jak... Nieważne. I nic już. Mamy E. Tutaj też mamy E. No ale w plusie to już nic nie zmieni. Jeszcze dwie literki. O, do odkrycia mamy oprócz E jeszcze jedną. I, i chyba wszystkie E. Tak, i ostatnia. I. I, I. Tu mamy jedno słowo. Akademik, ale ono nam nic nie daje. No niestety. Nie. Nie mamy. Tutaj też nie. Po jednym w każdej. A niestety w każdej musi być minimum trzy. B M R. No. Tutaj.
S D. No to niestety pustaczki tym razem. No ale nic, zabawa zawsze jest. Wtedy się ładnie trafiło, więc nie mogę oczekiwać, że stare będą wygrane. No ale skrzyżóweczki mi się tak samo spodobały jak niektórym i wam. Więc jeszcze mamy do zdrapania X X L. Też pewnie się pojawi filmik. Nie wiem jeszcze kiedy dokładnie. Dobrze, a teraz mm, o tym, o czym chciałam wam powiedzieć. Dlaczego mm, prawdopodobnie pojawi się w formie premiery ten odcinek. A dlatego, że planuję, mm, jeszcze nie wiem, czy w maju, czy może na początku czerwca, nie, nie, nie jestem w stanie wam powiedzieć, yy, live'a, streama, że wiecie, wieczornego, może godzinnego, może dłuższego, by były, by były jakieś mm, losowania na live'ie, do wygrania jakieś tam gadżety, wiecie o co chodzi. Yy, oraz oczywiście byśmy drapali krzyżóweczki, pogadalibyśmy. No nie wiem, co myślicie o takiej, o, o streamie? Dajcie znać w komentarzu oczywiście, będę wdzięczna, bo też się zastanawiam, ale oczywiście najpierw będzie konkurs dla was z okazji dobicia dwustu subskrypcji, żeby nie było, cały czas pamiętam. No ale nie będę wdawała się w szczegóły, dlaczego jeszcze nie ma. A to oczywiście będzie spokojnie. A później właśnie byśmy pomyśleli o live'ie, o tym streamie. Dajcie znać, kto by był, czy to jest fajny pomysł, czy, czy mam odpuścić w ogóle. No, no to by było na tyle, kochani. Zapraszam za niedługo. Prawdopodobnie poniedziałek, wtorek pojawi się nowy filmik o drapaniu. Jeszcze nie wiem, jaka zdrapeczka. No. A przypominam o Instagramie. Zdrapmy podłoga coś bez polskich znaków, czyli coś. Tam zawsze dwa dni, dzień wcześniej yy, pokazuję, co będzie drapane, więc zachęcam. I to by było na tyle. Trzymajcie się, kochani. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa.